Ciało Twe święte, co krzyżowali i krew najświętsza, którą przelali, i krew najświętsza, którą przelali.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Pierwszy dzień Przaśników przystąpili do Jezusa uczniowie i zapytali Go: gdzie chcesz, żebyśmy Ci przygotowali Paschę do spożycia?
Jezus posyła ich z określonym zadaniem. Idźcie i powiedzcie mu.
Biedni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. Odmówił dziękczynienie, połamał i dawał uczniom.
Którego niebo
Pojąć nie może, ja proch mizerny przed Twą możnością z wojskiem aniołów.
Z radością. Ja przed Twą możnością z wojskiem aniołów klękam z radością.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Tradycyjnie w czasie naszej procesji eucharystycznej zatrzymujemy się w centrum naszego miasta, aby uczestniczyć w tym, co najważniejsze w życiu każdego chrześcijanina. Zatrzymujemy się, aby złożyć Najświętszą ofiarę, ofiarę Jezusa Chrystusa, którą po raz pierwszy złożył na Golgocie, a teraz uobecnia to ta Najświętsza Eucharystia. Sprawujemy Bogu tę Najświętszą ofiarę w duchu głębokiej wdzięczności za to, że jest z nami, właśnie ukryty w Najświętszym Sakramencie. W tę uroczystość Bożego Ciała nie inaczej trzeba nam przede wszystkim dziękować, wychwalać, oddawać cześć Bogu w Trójcy Świętej Jedynemu, który przychodzi do nas codziennie w Komunii Świętej.
Tą najświętszą ofiarę my, proboszczowie szamotulskich parafian, chcemy właśnie złożyć za was, drodzy tutaj obecnych, za nasze parafie, modląc się za żywych o błogosławieństwo, o wytrwanie w wierze, o potrzebne łaski dla zmarłych, o życie wieczne. Ksiądz Paweł modli się o zdrowie dla Juliusza, ksiądz Marek za świętej pamięci księdza Ignacego, a pozostali kapłani w swoich własnych intencjach.
Jezus powiedział do Żydów: Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który ja dam, jest moje ciało za życie świata. Sprzeczali się więc między sobą Żydzi, mówiąc: jak on może nam dać swoje ciało na pożywienie?
Eucharystycznego. Przeżywamy jedno z najpiękniejszych i chyba najbliższych naszemu sercu świąt w roku kościelnym. Uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa. Boże Ciało. Jak wiele treści kryje dobrze nam znana pieśń eucharystyczna. Pójdź do Jezusa, do niebios bram. W Nim tylko.
Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Kto ten chleb spożywa, będzie żył na wieki.
Oddalonej 60 stadiów od Jerozolimy. Rozmawiali oni z sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło.
I znowu będziemy z tatą.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Ciebie Boga prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie Boga prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się. Wszechmogący Boże,
Witaj, Jezu, Synu Maryi.